Rozmowa dnia Radia Gliwice.
Moim i Państwa gościem w Radiu Gliwice jest Paweł Kobyliński, który swego czasu jako poseł przyczynił się do zapobiegania marnowania jedzenia. Dzień dobry panu.
Dzień dobry, witam wszystkich słuchaczy.
Przed nami chyba najbardziej żarłoczne święta w roku, a co za tym idzie, wyprodukujemy masę niezjedzonego, czyli zmarnowanego jedzenia. Kiedy był pan posłem, zabrał się pan za ten problem poważnie. Co było dla pana główną inspiracją działania?
To były dwie inspiracje. Jedną to oczywiście projekt, który powstał i który miałem okazję przeprowadzić przez Sejm jako szef podkomisji, podkomisji gospodarki wtedy. Plus spotkałem się z pierwszą tak zwaną jadłodzielnią, którą widziałem przy jednym z urzędów dzielnicy w Warszawie. I to razem spowodowało to, że postanowiłem zająć się tym, tym problemem na serio, bo żywność jako taka, raz, że oczywiście nie jest zbyt moralnie dobrze wyrzucać jedzenie, dwa, to jest marnotrawstwo pieniędzy, a trzy, to jest ogromne obciążenie dla środowiska produkcja żywności, więc im my mniej marnujemy jedzenia, tym więcej zaoszczędzamy i więcej, więcej zyskuje nasze środowisko naturalne.
Czym zaowocowało to pańskie działanie w, w Sejmie? Zaczął pan już od tego, że jakąś ustawą, uchwałą? Na czym to polegało?
Tak, w dwa tysiące, bardzo niewiele projektów, bodajże dwa projekty tak zwanej szeroko pojętej opozycji przeszły przez Sejm w kadencji dwa tysiące piętnaście dwa tysiące dziewiętnaście. Ja mogę się poszczycić tym, że jeden z tych projektów to właśnie ten projekt, który miałem, miałem okazję prowadzić, czyli to była ustawa o przeciwdziałaniu marnowaniu żywności. I tam udało się dojść do takiego konsensusu z wszystkimi, z organizacjami przedsiębiorców, z organizacjami proekologicznymi, z producentami żywności, aby sklepy, które mają powierzchnię większą niż dwieście pięćdziesiąt metrów kwadratowych, sprzedają, są takimi sklepami, które głównie sprzedają jedzenie, musiały oddawać nadwyżki jedzenia na organizacje społeczne, a jeśli się z tego nie wywiązują, miały płacić opłatę na rzecz właśnie takich, takich organizacji. Co było ważne, to to, że ten projekt był relatywnie długo procedowany i oczywiście w pewnym, może też się na pierwszy rzut oka czy ucha w tym przypadku wydawać złe, ale dzięki temu, że tak długo ten projekt procedowaliśmy, został on dopracowany i za nim głosował cały Sejm, od Platformy po PiS i wszystkie inne ugrupowania i frakcje.
Miałem tą wielką, miałem tą wielką e, przyjemność dziękować i ministrowi rolnictwa, i wszystkim innym, więc e, no, byłem z siebie, nie będę ukrywał, bardzo dumny, a mam nadzieję, że i sam projekt przyczyni się do tego, że trochę jedzenia trafiło do potrzebujących. I trafia nadal.
A czy dalej jest pan dumny? Pan się przyglądał, jak ta ustawa działa w, w rzeczywistości?
Ja niestety, ja niestety y, przestałem, albo stety, przestałem pełnić funkcję posła, w związku z tym w dwa tysiące dziewiętnastym roku, czyli ustawa weszła bodajże w lipcu dwa tysiące dziewiętnastego, w październiku e, nie otrzymałem reelekcji. W związku z tym trudno jest mi na bazie interpelacji czy zapytania poselskiego zapytać o ewaluację tej ustawy. Natomiast z tego co wiem, ona działa i organizacje dostają to jedzenie. Czy w większym czy mniejszym stopniu trudno jest mi powiedzieć, ponieważ nie mam dostępu do danych. Natomiast z tego co kojarzę z Polskich Banków Żywności, ta ustawa działa i funkcjonuje.
A jest jeszcze jedna rzecz oprócz tej ustawy, który, do której się pan przyczynił. To jest coś, co się nazywa, tak skromnie niby, jadłodzielnia. Powiedział pan już o tej jadłodzielni, że ją pan gdzieś tam wypatrzył.
Tak, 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 tak.
I z tego co wiem, tych kilka jadłodzielni tutaj u nas w regionie za pana pomocą powstało.
Tak. Nie będę ukrywał, że pierwszą taką jadłodzielnię w Gliwicach miałem okazję postawić właśnie ja. I to była jadłodzielnia na ulicy Barlickiego, potem były Knurów, Bytom, Katowice, Pyskowice i te, funk- te jadłodzielnie funkcjonują. No i ludzie mogą tam wymieniać się jedzeniem, dawać tam jedzenie, które jest przez nich niepotrzebne. Zawsze warto czytać regulamin jadłodzielni, bo jedną najważniejszą rzeczą w tej jadłodzielni jest to, żeby dzielić się jedzeniem takim, które sami byśmy zjedli. Czyli nie wyrzucamy do jadłodzielni, czy nie dajemy do jadłodzielni jedzenia przeterminowanego, jedzenia, które już się nie nadaje do spożycia, tylko dajemy nadwyżki jedzenia, którego sami nie jesteśmy w stanie skonsumować, ale moglibyśmy, gdyby, gdyby była taka okazja. Ja zawsze do tego zachęcam. Wiadomo, po świętach jest tego jedzenia raczej dużo, ponieważ mamy taką tradycję, że w Polsce stoły są dość obficie zastawione podczas świąt, dlatego tym bardziej po tej niedzieli świątecznej, po poniedziałku warto zapełnić te lodówki społeczne, które są wokół nas i, i podzielić się z tym, tym jedzeniem z tymi, których na to jedzenie nie stać, bo przecież bądźmy szczerzy, to jedzenie jest teraz znowu droższe niż było rok temu.
To mówimy o jadłodzielni. A gdzie takie jadłodzielnie są w Gliwicach? Z tego, co mi pan powiedział przed rozmową,
Arena, przy Centrum Handlowym, przy Centrum Handlowym Arena.
A czy jest jakaś lista gdzieś, gdzie można ewentualnie zobaczyć yy, yy, miejsca?
No na przykład można, jeśli, jeśli się wejdzie na mojego, mojego Facebooka, tam w jednym, ja mam taki kolaż zdjęć w, w zdjęciach w tle i tam jedno z tych zdjęć to tam są adresy lokalnych jadłodzielni. Zapraszam do zapoznania się, dzielenia się żywnością. Na pewno, tak jak wcześniej wspomniałem, ci potrzebujący z nich korzystają. Tamte jadłodzielnie dość szybko są opróżniane, jeśli coś z nich, coś do nich trafia, więc wydaje się, że nadal warto, nadal jest gro ludzi, którzy tego jedzenia potrzebują, no dzięki temu się nie marnuje i warto dlatego się dzielić tym jedzeniem.
Pan jest takim dość no, uważnym obserwatorem rzeczywistości. Zauważył pan tę kwestię tego jedzenia i stworzył taką ustawę. A czy ma pan znowu coś na myśli? Czy coś panu, czy coś pan widział ostatnio, co trzeba by coś z tym zrobić? Bo ostatecznie jest pan również teraz.
Radnym, tak, tak, tak. Jestem radnym Sejmiku Wojewódzkiego. No teraz przed nami ogromna rewolucja, czyli będziemy, będziemy oddawać butelki do butelkomatów, wchodzi system kaucyjny. To oczywiście to nie, nie ma związanego bezpośrednio, nie jest z jedzeniem, tylko raczej z systemem zbiórki opakowań. W Bytomiu stanął pierwszy olejomat, gdzie można zużyty olej wylewać, a nie wlewać do kanalizacji, czyli nie, nie zatykać tej kanalizacji, więc te wszystkie, że tak powiem, udogodnienia pozwalają nam moim zdaniem lepiej i ekologiczniej żyć.
Ale na czym polega ten, na czym polega problem tych butelkomatów, że aż sejmik musi się tym zajmować?
I dzięki... Nie, nie, to, to nie będę ukrywał, to nie sejmik, to jest, to jest domena systemu kaucyjnego wprowadzonego przez Sejm. Natomiast mówię o tym, że czeka nas rewolucja. Już przy sporej ilości marketów widać, że opakowania zwrotne mogą być, mogą być zwracane, do czego ja bardzo zachęcam, ponieważ póki co można dostać jakiś tam rabacik na kupon. Natomiast wejdzie system kaucyjny i wtedy każda butelka plastikowa, czy szklana, czy, czy inne opakowanie będzie objęta kaucją. Tak jak kiedyś to było, dostawaliśmy do sklepu, a teraz taką, taką kaucję będziemy nabijać na, albo na jakąś kartę, czy swoją, czy od razu będzie to zwracane w zależności od operatora. Dlatego ja zachęcam do tego i ja uważam, że generalnie ten trend dzielenia się nadwyżkami, dzielenia się tym, co, co, co nam zostaje, plus nie wyrzucania wszystkiego do, do kosza, on generalnie ma dużo pozytywnych cech i ja do tego zawsze zachęcam. Teraz mieliśmy zmianę, mieliśmy zmianę, że nie wolno wyrzucać ubrań do, do, do kubów zmieszanych, co akurat uważam co akurat uważam było tro- wprowadzone trochę, trochę pośpiesznie i nie było to przemyślane, nie zmienia to postaci rzeczy, że nawet jak nam się to, w pewnym sensie to nie podoba, bo to jest jakieś tam kłopotliwe, ta segregacja śmieci czy i tak dalej, no to, no to całościowo to nam bardzo sprzyja, dlatego ja do tego zawsze zachęcam i będę orędownikiem takich rozwiązań.
Paweł Kobyliński, orędownik rozwiązań dzielenia się wszystkim, co zostaje nam w życiu, był moim Państwa gościem w Radiu Gliwice. Dziękuję bardzo
Serde- serdecznie dziękuję.
i życzę wszystkiego najlepszego, wesołych świąt.
Wesołych świąt.
To była rozmowa dnia Radia Gliwice.